Hej, hej. Przychodzę do Was dzisiaj z filmem, który sobie obiecywałam, że zrobię już dawno i chyba już od <laughs> roku Wam też obiecuję, że go zrobię. Nie wiem, czemu mam zawsze taki problem w robieniu filmów tematycznych. Nie wiem. Może się boję, że powiem coś nie tak, ale w końcu co ja bym mogła tutaj powiedzieć złego na temat tak fajnego urządzenia, którym sobie nie zrobimy krzywdy. Jak widzicie, nie mam makijażu i to jest ważna rzecz, żeby zacząć rolowanie twarzy, musicie mieć czystą, umytą twarz, bez żadnego kosmetyku. Może być ona stonizowana, na to może być nałożony jakaś swoja wasza pielęgnacja, jakiś tonik, jakieś serum, obojętnie to, co lubicie. Ja przed snem, po umyciu twarzy, po zrobieniu pielęgnacji nakładam sobie kremy i po prostu się kładę do łóżka. I robię to w łóżku. I teraz tak, wiele osób myślę, że nie używa tego właśnie systematycznie ze względu na to, że no to wymaga, bo może myśli sobie, że to wymaga właśnie stania przed lustrem, w łazience, wykonywania jakiejś niezliczonej ilości ruchów i się zniechęca do tego. Natomiast ja mam taką technikę, ponieważ jestem osobą bardzo leniwą. Wszystko lubię sobie upraszczać, a zawsze wychodzę z założenia, że lepiej robić coś nie do końca perfekcyjnie, ale robić, niż nie robić w ogóle, bo czasami nas ta perfekcja zjada, czasami nie robimy pewnych rzeczy, nie chodzimy biegać, bo nie mamy super butów, nie wiem, nie idziemy na rower, bo czegoś tam nie mamy, nie idziemy na spacer, bo coś tam, zawsze jest jakaś wymówka, więc żeby tutaj nie było wymówek, słuchajcie, tym masażerem możecie się masować przed snem, leżąc już w łóżku. Ja sobie go zawsze trzymam z boku przy łóżku. Oczywiście myję go codziennie, no bo wiadomo, tutaj to jest dotykana twarz i to też jest bardzo ważne, żeby ten masażer był czysty, szczególnie u osób, które mają tendencję do jakichś stanów zapalnych. Ups, przepraszam. I tutaj się pojawia kolejna bardzo ważna rzecz. Osoby, które mają stany zapalne takie aktywne na skórze, nie powinny w tym czasie używać masażerów, ponieważ ten masażer może doprowadzić do rozsiania się tego stanu zapalnego. Więc uznajemy, że robimy to na twarzy, która jest kompletnie wolna od stanów zapalnych, czyli najlepiej, żeby nie miała żadnych aktywnych ran, stanów, które się będą rozsiewać, bo to wtedy nie przyniesie nam nic dobrego, tylko popsuje nam stan naszej skóry. Czyli w łóżeczku ja sobie siadam na łóżku, I wykonuję ten masaż. <clears throat> Taki masaż wykonuję, ja to robię na oko, wiecie, ja nie liczę ilości tych ruchów, ale możecie sobie liczyć, że około 12-15 ruchów na każdą stronę można to zrobić. Masażer akurat ja mam jadeitowy, a jadeit charakteryzuje się tym, że jest naturalnym kamieniem w kolorze zielonym. Jest też jadeit chyba różowy, z tego co wiem, ale ja mam akurat w kolorze zielonym. Są też kwarcowe różowe. Najlepiej, jeżeli to będzie naturalny kamień, obojętnie jaki. Ja wiem, że są różne opinie, że jadeit ma takie, a kwarc ma takie właściwości. To już sobie doczytajcie, jeżeli dla Was ma znaczenie, co nam dają kamienie, to sobie to dopasujcie do siebie. Ja akurat kupiłam jadeitowy, nie zastanawiając się nad tym. Prawda jest taka, że kamień fajnie oddaje chłód, jest dużo przyjemniejszy, jest bardziej ciężki, jest łatwiejszy według mnie w użyciu, chociaż też widziałam, że są osoby, które używają wałków troszeczkę innych z plastikowymi końcówkami i to też działa. Czyli to jest kolejna rzecz, która nam mówi, nie ograniczajmy się. Tak jak Wam powiedziałam, róbcie sobie masaże w łóżku, a nie na stojąco przed lustrem w łazience, co jest niewygodne. Róbcie sobie na siedząco na kanapie. Tak samo, jeżeli macie jakieś inne wałki, nie kupujcie specjalnie wałku jadeitowego, bo też można robić sobie skutecznie masaż innymi akcesoriami. Po prostu nie dajmy się zwariować, tak? No dobrze, mamy teraz wałek jadeitowy. Powiedzmy, ja mam ten wałek. On się składa z dwóch części. Zobaczcie, jest to część taka szersza i ona jest fajna, płaska, najczęściej gładka. I nią się robi większe partie ciała i mamy ciała twarzy i mamy taką część węższą do takich bardziej dokładnych miejsc, czyli tutaj pod oczami. I akurat mój wałek jest taki, widzicie, chropowaty, znaczy nie chropowaty, tylko ma takie wypustki, tak głębiej wchodzi. I bardzo lubię tą część mniejszą. W każdym razie, od czego zaczynam? Zaczynam od tego, że robię sobie najpierw masaż skóry. Masaż szyi, ponieważ tutaj mamy węzły chłonne i one się rozgrzeją, żeby nam ta limfa, to wszystko, co z twarzy chcemy też wyprowadzić, jakby pobudzić, żeby nam się tutaj ładnie jakby rozpoczęła ta praca, więc wszystkie właśnie węzły chłonne powinny być rozgrzane, żeby to wszystko fajnie działało. Tutaj mamy grdykę tak zwaną, więc tej części nie masujemy. Tutaj sobie możemy przytrzymać palce i od tej ja nie jestem, słuchajcie, fizjoterapeutą i nie znam się na budowie ciała, ale będę mówiła takim potocznym językiem. Od tego miejsca, gdzie mamy tu wgłębienie, robimy sobie, ja sobie wezmę lustro, Robimy sobie taki masaż po skosie, czyli od tej dziurki po skosie do ucha. Ja robię go góra-dół w tym miejscu akurat. Możecie robić tylko w jedną stronę. To też nie ma, jakby są różne techniki. Jedni mówią robić tylko w jedną stronę, inni mówią góra-dół. Ja robię góra-dół, ale to każdy sobie może dopasować to według swoich potrzeb. Tak samo, tutaj akurat zrobiłam 8, troszeczkę będę mniej tego robiła, żeby, wiecie, też tego czasu nie zabierać za dużo. Z takim naciskiem, wiecie, no każdy lubi inaczej. Ja lubię dosyć mocno naciskać, lubię to czuć, więc zróbcie to tak, jak Wam jest wygodnie. Ja czuję, muszę poczuć, że coś tutaj robiłam. Teraz już robię to na wprost, nie po skosie, tylko na wprost. Też w tym miejscu, gdzie tutaj idą te ścięgna, nie wiem, mięśnie. Tutaj mamy, dochodzimy aż do ucha. Tutaj nam się łączą też chyba mięśnie żuchwowe. Nie znam się na tym, ale podejrzewam, że to są naprawdę ważne tkanki, które nam się ładnie tutaj rozgrzewają, rozmasowują. I tak samo z drugiej strony. To może być takie średnio przyjemne, bo jednak tutaj są te wszystkie, wiecie, takie dosyć wrażliwe miejsca, ale fajnie się to rozgrzewa, będziecie czuć różnicę. I tutaj teraz robię sobie kolejną taką przy grdyce w tym miejscu, nie za mocno, bo to też jest takie miejsce dosyć wrażliwe. I tak samo tutaj, jak widzicie, tutaj ja mam takie coś, to jest, słuchajcie, zwapniała ślinianka do usunięcia kiedyś, na razie jeszcze nie, ale mam ją wiele lat i dopóki funkcjonuje, nie będę jej ruszać. Ale teraz sobie zrobimy tą spodnią część żuchwy i to możecie sobie robić szybciej. Dobra, załóżmy, że mamy to zrobione. Teraz zaczynamy masaż tutaj żuchwy do ucha. I tutaj możecie robić też w dwie strony, jak Wam wygodnie, możecie robić w jedną stronę. Ja zazwyczaj robię w dwie strony na początku i na koniec wykańczam takim ruchem odsuwnym. No to załóżmy, że zrobimy sobie to wszystko w jedną stronę, to będzie Wam może wygodniej na początku. Musicie to same wyczuć. Chodzi o to, żeby tu po tej kości, to jest takie dosyć, może nie to, że nieprzyjemne, ale tutaj po tej kości, no widzicie, już się robię zaczerwieniona. Dobra, lecimy. Druga strona.
Tutaj bardzo fajny, potem się rozmasuje ten mięsień żuchwowy, żwaczowy, który potem czasem często jest zmęczony przez tą naszą stresujące życie, więc bardzo dobrze, jak się go rozmasuje, bo troszeczkę po prostu puści. Teraz od kącika ust takim ruchem zakrzywionym, tak jak idzie policzek, tutaj do kości skroniowej sobie lecimy. Po tej kości i druga strona. Możecie też tak robić. Chodzi o to, żeby pobudzić tam tkankę więzadła do życia. To naprawdę już nie ma większego znaczenia, czy to będzie jeden ruch. Widziałam, że niektórzy są purystami, mówią tylko od twarzy na zewnątrz. Ja uważam, że można to robić w dwóch kierunkach, bo tu chodzi o masaż bardziej, a to odprowadzenie limfy to może przy oku tutaj ma większe znaczenie. Dobra, tutaj sobie jeszcze rozmasujemy tą część taką przy właśnie żuchwie, która też jest bardzo często zmęczona i nas tutaj, nam się zaciskają też szczeny z nerwów często. Można też dojść tutaj wyżej i rozmasować tutaj skroń, tylko tutaj już bądźcie delikatni, bo to są takie miejsca dosyć wrażliwe. Może Wam to sprawiać lekki dyskomfort. Dobra, wracamy do części tutaj przy oku. I tutaj jak widzicie od nosa lecę na zewnątrz. Też możemy robić to dwustronnie. Ja tutaj akurat przy oku to robię sobie też na zewnątrz, bo mi zależy na odprowadzeniu tego, co mam pod okiem. Jak widzicie, robię to dalej tą większą częścią wałka. Zamieniam na tą mniejszą i teraz jadę. Jadę, słuchajcie, nie po oku, jadę po tym oczodole. Tutaj widzicie, wyczujecie sobie kość, tak samo ta kość idzie tu na górę, to jest... My robimy masaż po kości, a nie po miękkiej tkance głębokiej tam w oku, bo to będzie bardzo niebezpieczne. Idziemy tylko po kości. I wszystko ładnie tutaj rozcieramy. I moja twarz już się zrobiła czerwona i to bardzo dobry symptom, to znaczy, że jest dokrwiona. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda.
Tym małym wałkiem możecie powtórzyć te ruchy, które były robione po twarzy. Słuchajcie, jak już macie tak wyrobioną rękę, to naprawdę polecam Wam jeżdżenie tym wałkiem po prostu tym ruchem po całej twarzy. Nie ma żadnego szczególnej mapy masażu tej twarzy. Po prostu masujcie na wyczucie. W tym miejscu mamy taki mięsień, taką poduszkę tłuszczową, która często pada też i ciągnie nam kącik ust, więc sobie też możemy to rozmasować. Na pewno nam to nie zaszkodzi, szczególnie paniom w takim naszym, moim wieku. I znowu. Słuchajcie, to jest tak przyjemne, że ja bym to mogła robić godzinami, naprawdę. To szczególnie w łóżku, jak już jesteśmy tak no, bez żadnych obowiązków. To jest tak przyjemne i to Wam wejdzie w nawyk. Ja czoła mało masuję, muszę powiedzieć. Jakoś tak przyznaję, że nie pamiętam o nim. Mam dosyć cienką skórę na czole. Może to błąd, ale jakoś tak no nie pamiętam o tym czole, ale też czoło możemy masować, szczególnie jeżeli mamy tutaj zmarszczki jakieś tutaj te między brwiami albo poziomy na czole, to też możemy sobie to rozmasować i jeszcze na koniec odprowadzającym ruchem. I to wszystko. To jest cała, słuchajcie, cała historia masażu wałkiem jadeitowym. Jedno, co jest ważne, to systematyczność. Jeżeli sobie położycie ten wałek i faktycznie będziecie go używać codziennie, codziennie, po te 5 minut, 10 minut, nieważne, zobaczycie różnicę. Naprawdę ja, kiedy stosowałam, był taki moment, kiedy stosowałam to naprawdę regularnie przez rok. Ja to uwielbiam ten ruch, <laughs> sorry, sobie będę dalej masować. To widziałam niesamowitą różnicę w tym, jak twarz, to jest tak jak po masażu, twarz się robi taka jędrna. Ja przyznaję się Wam też, że miałam taki moment w swoim życiu, że no wiadomo, mówiłam Wam o tym, że wypełniałam sobie Dolinę Łez i to był największy błąd, jaki mogłam popełnić, bo teraz tutaj to, co mi się zbiera, to jest właśnie efekt tego wypełniania. To nie, bo to jest po operacji, ale niestety odradzam Wam, naprawdę odradzam Wam, dziewczyny, stosujcie lepiej takie masażery.
Bo szczególnie właśnie jak ktoś miał tutaj wypełnianą dolinę łez, to przy wkładaniu kaniuli mogło się pozrywać wszystkie tutaj więzadła, które są w tym miejscu bardzo ważne do utrzymania twarzy. I być może dlatego twarz później może opadać. Więc żeby to jakoś chociaż wzmocnić, to taki masaż jest naprawdę bardzo, bardzo pomocny i strasznie przyjemny. Jeszcze raz Wam bardzo polecam, nie ograniczajcie się sprzętem. To naprawdę nie ma żadnej filozofii. Teraz tych wałków jest bardzo dużo na rynku. Są jeszcze te głasza, nie pamiętam jak się nazywają te takie kamienie, tym nie masowałam, ale jeżeli to macie, to podejrzewam, że to działa na podobnej zasadzie. Może bardziej głęboko wchodzi, bo tutaj tym wałkiem naprawdę tutaj sobie krzywdy nie zrobicie. Nawet tym mniejszym z wypustkami on jest wciąż dalej bardzo komfortowy. Także działajcie, dziewczyny, róbcie sobie te masaże. No, to chyba tyle wszystko w tym temacie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zapraszam i polecam się na przyszłość. Buziaki, pa!